No.
Cztery.
<clears throat> Siemano, dzisiaj wam pokażemy OP taktykę na rankedach. Jakby jak traficie na jakichś ludzi, którzy nie ogarniają jakoś mocno, to możliwe, że będziecie mieli łatwo fragi. <clears throat> Ale tu osób leci. Dobra, i to polega na tym, że lecicie na tą miejscówkę sobie, idziecie tymi kanałami. Nie wiem, czemu ja mówię, a nie Frankoz, ale trudno. <clears throat> No i idziemy kanałami. Chodź, Kali, bo muszę im pokazać. Ty nie umiesz mówić. No chodź!
No jestem.
Dobra, i chodźcie. I teraz idziemy tu. Tutaj mamy <clears throat> Jonesiego po roku w Bydgoszcz. I kupujemy u niego aktywuj przebrani za rekwizyt, tylko zaraz to kupię, bo on mi wszystko zabierze. O, masz sztucerową snajpę, ale ci nie dam, S.
Beczkę jestem.
To jednak ci dam, bo nie chcę tego.
Ja to mam.
Weź coś innego niż beczka, bo to nie będzie wiarygodne.
Wiem. Spokojnie wiem.
Poczekaj, idę po tą pompę. <clears throat> Dobra, no i...
Kurna. O!
No i od tego Jonesiego macie darmowego Biga, on daje Bigi.
O, śmietnik!
I jak weźmiecie Biga, to wypijcie sobie go. I potem aktywujecie sobie przebranie za rekwizyt. I jakieś wiarygodne musi być ono, żeby nie było. Na przykład... No, na przykład właśnie kosz na śmieci, ale ja wezmę coś innego, żebyśmy nie byli tym samym. No, ja wezmę opony. Teraz ustawiacie się w jakimś miejscu dowolnym. Może być <clears throat> na przykład właśnie tutaj. <clears throat> Gdzie no...
Lub wyjść stąd i kampić przy tym.
Ale ty dzbanie, tędy się nie wychodzi, tędy.
Przy... <laughs> No mega.
Wiem, że mega.
Lub wyjść i przy busie kampić.
No i możemy sobie... Dawaj kampimy tutaj przy busie do restartu. <laughs>
<laughs> Tak, normalny śmietnik.
No ja sobie... Możecie sobie w tym czasie YouTube'a pooglądać. A ja ty będziesz robił cięcia, bo przecież tam się nie zawidzą.
Nie.
Nie, odmieniłem się! Ja pier...
Co tam idzie?
Do dupę.
Ja...
Kampię tutaj. Pedał.
On tam jest? Widzisz go?
Jest przy mnie, jest przy mnie.
Mogę tam iść?
Chyba rebootuję, tam możesz iść.
Kurna, mam opony znowu. Czemu się odmieniłeś?
Na mnie! Tak!
Widziałem, jak go zabiłeś.
No i właśnie to był poradnik, jak wbijecie rangę.
A teraz nikt was nie kocha, idziemy po kolejne.